Cześć, z tej strony Glizdor.pl. Witam Was w grze Titanfall. Zagramy sobie wyniszczenie na mapce Posterunek 207. Bardzo ciekawe mapki. Grałem tutaj z 8 godzin w tą grę. Od północy. 8, 9, może więcej, nieważne. Mam prawie 30 poziom. I naprawdę wciągnęła mnie ta gra. Wiem, że podchodzi ta gra pod Call of Duty, no bo to jest w sumie Call of Duty silnik, ale można pograć naprawdę. Grafika też jest całkiem ciekawa. W tej chwili będę grał na full detalach. Możliwe, że dwie rzeczy mam zmniejszone. Mam już ustawione. Pilota mam ustawionego i Tytana też mam ustawionego. Może w innym odcinku pokażę, jak ja mam ustawionego, jakie mam ustawienia na pilocie i Tytanie. A ja już jestem na mapie. Oczywiście pod Q mamy chowanie się. I już mnie zabili, ale szybko. No niestety. Dobra. Trzeba się odwdzięczyć. No niestety, kurde, już mi nie idzie. I 29 poziom, zadanie ukończone. Ale niestety zginąłem. Nacelował na mnie. Ojej. Jej, jak ginę już. Nie udało się nic. No co jest? Każdy biega z tą bronią. No nic, postaramy się wygrać to jeszcze. Fajnie. Fajnie. Nie ma. Ale już ten mnie zabił.
Wiecie, jak to jest? Jak się nie nagrywa, to się wygrywa. I to nawet się zrymowało. Dobra, odpalamy Tytana. Może teraz pokażemy, na co mi stać, chociaż nie pokażemy, bo miałem sobie go troszeczkę zmodyfikować jeszcze. Chciałem cofnąć pancerz do drugiego poziomu. Mam na trzeci. Dobra, przynajmniej tego rozwaliliśmy. Dobra, jest jeszcze frag. Głównie chodzi o to, żeby zabijać przeciwników, ale jest taka sprawa, że można też zabijać botów. Właśnie takich spadających tutaj. To samo akurat ode mnie. I też punkty idą za to. Dobra, próbujemy go złapać, ale no nie złapię go. Jeszcze próbował mnie zabić. Ale mu się to nie udało. No chodź tu, chodź tu, chodź tu. Jak szybko biega. Dobra. Jest, zabity. A, to robot. Czasem warto się skupić jedynie na graczach, bo jak zabijasz roboty, to nagle wybija cię inny gracz i ciebie zabija. O, porażka, no niestety. Jeszcze nie zabiję go. Niestety nie udało się. I to taki... O, jeszcze jestem jednak. Myślałem, że już się nie można zrespić, bo była porażka. O nie, to mój.
No niestety. Dopadł mnie. No już niestety się nie da zrespić. Jest taka krótka rozgrywka. Mapek jest około 10. No i tutaj mogę nazwać jedynie maniaków tamtych z tierami wyższymi. Chyba tak mi się wydaje, że to jest to. No 4000 expa. 29 poziom. Odblokowana broń nowa. O, bardzo fajnie, może się przydać do szturmu. I wyzwania kolejne. Tego jest bardzo dużo, chyba z 1000. Tych wyzwań już tyle dostałem. Nie wiem, dlaczego to przydatne, ale to takie wyzwanie. Zagramy kolejną mapę. Teraz widokowy wyniszczenie. A, właśnie, od razu przetestujemy tą broń. Trochę, jak widzicie, mamy tę broni. Dobra, celownik też ten damy. A, i jeszcze od razu zmienimy sobie Tytana. Szybko. Model na... Ojej, model na ten pierwszy. A nie, anuluj. Dobra, 20 sekund i startujemy. Właściwie nie wiem, to jest chyba prestiż, tak mi się wydaje, ale no dziwne, kuna piąty koleś, piąty prestiż już by miał i 35 poziom, no nie wiem, chyba jest 50 poziomów, tak jak było w Call of Duty, w każdej wersji chyba. I no, nawet tam pisali. Trochę dziwna sprawa, no nie. Chyba że jakiś progamer albo już naprawdę długo gra, może miał wcześniejszy dostęp, jakiś bardzo, bardzo wcześniej. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. To jest też taki pierwszy materiał w ogóle z kamerką. Nie wiem, jak ja tutaj wyjdę. A co będzie, to będzie. Jak się spodoba, to będzie więcej. No, wchodź.
O, nie mogę się złapać. Wow, wow. Dobra, fajnie. No i kolejna. Przegrana. Czekajcie, bo to muszę sprawdzić, jaka ta broń jest. Jakaś taka dziwna trochę. Szybko naboje kończą się. Jejciu, wpadł tutaj z całą bronią przez ścianę. Nic się nie udało. Aha, to jest... No nie. Wow, wow, wow. No to... Właśnie tak to jest. Jak się jednym zajmiesz, to przyleci drugi. To no chyba najgorsze statystyki, jakie miałem w ogóle. No jak odwrócił się, farciarz. Już.
Kurde, no, wyskakuj. Dobra, mamy tytana. Może coś teraz ustrzelimy. Nie ma. Ustrzeliliśmy jednego gracza. O, coś mnie biło.
It's over, guys. We lost.
No trudno, porażka.
Forget it, pilot. Time to get out of here. Check your HUD and get to the nearest evac point. Move!
Mu, nie byłem najgorszy. Wow. Tamten koleś rzuca granatę, a...
Come on, hurry to the evac point.
Tu jesteś, próbo.
Dropship is here. Get on it.
Wow, znowu spadłem. Jeszcze mnie zabił, no niestety. Ale to złą broń miałem. Mi się nie podoba ta broń. Zaraz sobie ją zmienię. Ale to już będziecie widzieć w kolejnym odcinku. Przegrałem, no niestety. Jak wam się podobało, to łapki w górę, wiecie. No i komentować, bo nie widzę komentarzy. No ale trudno, no jak nie chcecie, to nie chcecie. 400 expa. Bardzo, bardzo mało. No w kolejnych odcinkach pokażemy też inne bitwy. A więc do zobaczenia, cześć.